Iwona Wieczorek według mnie nie żyje. Iwona Wieczorek według mnie stała się ofiarą bliskiej sobie osoby. Osoby ze swojego grona koleżeńskiego, towarzyskiego. I ci jej znajomi, nie wszyscy rzecz jasna, ale kilkoro, dokładnie wie, co się stało z Iwoną Wieczorek, co się z nią stało tego poranka lipcowego, siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. Myślę, że ta odpowiedź jest także w aktach sprawy, które y, przeczytałem jako jedyny dziennikarz w całości. Oczywiście oprócz tych akt operacyjnych, które są dostępne tylko dla śledczych, ale te akta, y, gdzie zeznają jej znajomi, gdzie zeznaje jej, jej mama, gdzie zeznają inne osoby związane z tą sprawą, gdzie zeznają świadkowie, gdzie zeznają y, przechodnie, którzy w tym czasie przemieszczali się bulwarem w Jelitkowie.